Żaby Arystofanesa to klasyczna komedia grecka, która przenosi czytelników w świat podziemia, gdzie Dionizos, bóg teatru i wina, postanawia udać się w niezwykłą podróż. Zaniepokojony upadkiem sztuki dramatycznej na ziemi, Dionizos chce wskrzesić jednego z największych dramaturgów, by ratować kulturę ateńską. W towarzystwie swojego nieporadnego sługi Ksanthiasa schodzi do Hadesu, gdzie napotyka groteskowych mieszkańców krainy zmarłych, w tym chór żab, który staje się symbolem jednej z najzabawniejszych scen sztuki. Głównym tematem książki jest rywalizacja i debata między dwoma wielkimi twórcami tragedii, Eurypidesem i Ajschylosem, które ukazują konflikt między starymi a nowymi wartościami w literaturze. W centrum tej dysputy stoi pytanie: kto z nich może najlepiej przyczynić się do odrodzenia teatru? Dionizos musi dokonać wyboru, który dramatopisarz zasługuje na powrót na ziemię, co nie jest łatwym zadaniem. Dlaczego warto sięgnąć po Żaby? To nie tylko wybitna komedia o pełnej humoru podróży Boga, ale także głęboka refleksja na temat sztuki, kultury i zmieniających się wartości. Arystofanes w mistrzowski sposób splata elementy komedii i tragedii, skłaniając czytelników do zastanowienia się nad tym, co naprawdę oznacza wielka sztuka. Jest to dzieło pełne błyskotliwych dialogów, które przetrwały próbę czasu i które inspiruje do refleksji nad naszymi współczesnymi społeczeństwami.